Witam wszystkie mistrzynie i mistrzów w kolejnym takim spontanicznym odcinku, do którego nagrania skłoniły mnie ostatnie informacje, jakie do mnie docierają. Informacje, które sam znajduję, albo raczej one znajdują mnie. Ale główne informacje, które do mnie docierają, są od Was, za które z całego serca dziękuję. Na początku zacznę od informacji, która mówi, że dwunastego grudnia siły reptiliańskie wraz z ich sojusznikami opuściły naszą planetę i od teraz możemy odczuwać wolność. Aby lepiej omówić te wydarzenie, chciałbym, aby cofnąć się pamięcią wstecz. O dwa lub trzy lata razem powspominaliśmy naszych wcześniejszych tak zwanych wybawców, czy zdarzenia, po których rzekomo uzyskaliśmy wolność i to nie raz. Na początku Kosmiczna Federacja Światła. Hmm. Nasi wybawcy, którzy pokonali złych obcych, okupujących naszą ziemię. Pamiętam filmiki na internecie, jak statki kosmiczne strzelają do siebie i strona światła pokonuje wrogie jednostki. Później niszczy bazy ciemnej strony umieszczone pod ziemią. Jaka szkoda, że nie tak dawno, jak na Harmonii Kosmosu pan Zagórski smutnym głosem mówił w rozmowie telefonicznej, że to chyba nasi jednak nie wygrali. Hmm, tylko którzy to byli nasi? Po ostatniej mojej sesji było ewidentnie pokazane, że tak zwana Kosmiczna Federacja Światła to konstrukt stworzony przez sztuczną inteligencję. Sprytnie ukazane innych sił współpracujących z okupantami jako naszych sojuszników i wybawców. Wielu na to się nabrało i dzięki niektórym youtuberom czy autorom książek niektórzy nadal w to wierzą. Jak już mówimy o federacji, to warto wspomnieć o jej ambasadorce, to znaczy Kimberly ze struktur T H I. Jej nazwiska nie pamiętam, a nawet nie chcę pamiętać. To, co pamiętam, to, że ona i jej kwantowy komputer przejęli cały majątek należący do rodów, które rządzą tym światem. Z tego, co wiem aktualnie, to dzięki tej pandemii te właśnie rody zarobiły chyba biliony dolarów. Czyli chyba ten kwantowy komputer się zawiesił albo czeka na nowe oprogramowanie. To wprost Saturna. Dobrze, idźmy dalej. Jeżeli mówimy o kwantowym komputerze, no to warto teraz wspomnieć o kolejnym wybawcy z U S A, to znaczy Donald Trump oraz jego tajemniczy sojusznik QAnon i Stowarzyszenie Białych Kapeluszy. Tutaj mamy serwowaną kolejną bajeczkę, jak to Trump i jego sojusznicy z armii Aresztują największych zbrodniarzy na tej planecie, takich jak papież Benedykt szesnasty czy Franciszek, albo większa rybka, a raczej gad, królowa Elżbieta druga. Dalej dowiadujemy się, jak z podziemi są uwalniane dzieci, które były przeznaczone na adrenochrom. Na pytanie ludzi, jak to jest, że oni zostali aresztowani, a nadal ich widzimy w telewizji, uzyskujemy odpowiedzi typu, że widzimy hologramy czy klony. No po prostu niesamowite, czyż nie? Tutaj mogę jeszcze dodać, że faktycznie są organizacje, które pomagają planecie, pomagają ludziom. Czy to są białe kapelusze? No wątpię, nie wiem, nie wiem, może wy macie jakieś większe informacje na ten temat. Ale tak, w tej walce z ciemnością nie jesteśmy osamotnieni. No i jaki mamy efekt tych wszystkich zwycięstw tak zwanego światła? No kryzysy finansowe, kryzys emigracyjny, konflikty zbrojne, na przykład w Syrii, no i w końcu ta pandemia. Ale około rok temu dostajemy kolejne cudowne informacje od pani Iriny na przykład, która ogłasza zwycięstwo całej ludzkości na tej planecie. Jeszcze dziś pamiętamy moje rozmowy z innymi mistrzami i mistrzyniami, jak pytają się mnie, gdzie te zwycięstwo, bo za oknem jest jeszcze gorzej niż wcześniej. Później doświadczaliśmy większych obostrzeń, szczypawek, kryzysów społecznych i ekonomicznych. No i w końcu dojeżdżamy do dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I tym razem słyszymy, że reptylianie oraz ich sojusznicy opuścili nasz świat. Że już jesteśmy wolni. O dziwo, od trzynastego grudnia ruszyły szczypawki dla dzieci od lat pięciu oraz ograniczenia dla ludzi bez tego paszportu na brak inteligencji, na przykład wejście do restauracji czy innych miejsc publicznych na terenie naszego kraju. Tak sobie myślę na głos, że może byłoby lepiej, aby takich tak zwanych zwycięstw no nie było. Teraz moje pytanie do moich słuchaczy. Po co to wszystko? Jaki to ma cel? Dezinformacja ludzkości? Danie ludziom nadziei, a później odebranie? Przekierunkowanie naszej uwagi z wewnątrz nas na zewnątrz? Chęć pokazania innym to, co chcą usłyszeć, aby zaistnieć, wypromować siebie i przy okazji zarobić kasę. A może ciemna strona postanowiła dobrze się zabawić? Lub inne powody manipulacji. Dajcie znać w komentarzach, jak to czujecie, bo, bo może jest coś, o czym ja nie wiem na obecną chwilę lub nie dostrzegam. Co faktycznie stało się w grudniu? Mahra osobiście pokazała mi wizję, jak obłok światła opada na ziemię, co powoduje odsunięcie ciemnej energii od ziemi. Te posunięcie sił światła rozdrażniło zarządzających tą planetą i wprowadziło w chaos w ich szeregach. Mamy chwilę na odpoczynek i wyciszenie, a czas świąteczny temu sprzyja.
Wielu z Was zadaje sobie pytanie, czemu się tak dzieje na tym świecie? Czemu tyle zła? Dlaczego źródło na to pozwala? Zastanówmy się przez chwilę, kiedy ceny idą tak mocno w górę, szczególnie transport, paliwo, gaz, kiedy granice są zamykane, szczególnie dla niepokornych wobec systemu, kiedy widzimy ruchy wojsk przy granicach, kiedy doświadczamy kontroli i, i totalnej inwigilacji. Odpowiedź jest jedna, no podczas wojny. Ale kto walczy z kim i dlaczego? Dziwię się, że pan Jackowski, który widzi tak dużo o tym, milczy. N W O i globalny rząd to nie przyszłość, ale teraźniejszość. I obecna pandemia to ewidentnie pokazała. Globalny rząd, który wywołał wojnę przeciw ludzkości, gdyż twierdzili, że jest nas za dużo i trzeba zredukować liczbę ludności. No, poprzez ten reset, reset ekonomiczny tak zwany. Ale oni wolą używać innego nazewnictwa niż ludzie, no, to znaczy bydło, rytualny ubój bydła dzięki C O I D. Tego, co dowiedziałem się z komentarzy pod moim ostatnim filmem, to znaczy sesja pod tytułem Człowiek dwa zero. Niestety, no nie tylko zarządcy tak nazywają ludzkość, ale także inni, co uważają siebie za przebudzonych czy świadomych i oficjalnie na YouTubie nazywają ludzkość, która nie należy do ich grupy, bydłem, hołotą i tym podobnie. Aż chcę się zapytać, jaką miałeś świadomość kilka lat temu? Wiem, że ten świat jest pełen głupców i ignorantów. Ogólnie nasz istot światła jest zdecydowana mniejszość na tym świecie, ale też jest wiele wspaniałych istot, które w poszukiwaniu Boga zagubili się w różnych sektach i religiach. I nazywając ich bydłem czy hołotą, tylko ukazuje, na jakim poziomie jest ta dana osoba. No dobrze, idźmy dalej. Co robić w nadchodzącym roku dwa tysiące dwudziestym drugim, który będzie rokiem rozdzielenia, tak jak mówiłem w moim filmie pod tytułem Wizja dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty dwa. Miałem wizję, jak stoję nad brzegiem wzburzonego oceanu. Czuję niebezpieczeństwo z tych wzburzonych wód, które najchętniej by mnie pochłonęły w odmętach głębin. Po chwili zaczynam się wspinać, boso po ostrych skałach, w górę. Mimo że czuję ból pokaleczonych do krwi stóp, wychodzę na szczyt skały i z góry, z bezpiecznej odległości, patrzę na wzburzony ocean. Ta wizja przypomina mi scenę z filmu Matrix Rewolucję, a dokładniej scenę, jak Neo z Trinity lecą do miasta maszyn i mimo że Neo już poznał swoją istotę, wiedzę i moc, nie jest w stanie przeciwstawić się ogromnej ilości maszyn wysłanych przez system. No i wtedy Trinity mimo obrażeń statku powietrznego wznosi się ponad chmury, gdzie maszyny już nie mają dostępu. Jak mamy to rozumieć, moje kochane siostry i bracia? Mimo wszystkich przeszkód, jakie musimy pokonać, znajdźmy przestrzeń, gdzie nasza święta istota będzie w bezpiecznej przestrzeni, z dala od ataków Matrixa. Tyle moich przemyśleń jak na ten odcinek. W następnym będę chciał poruszyć tematyki możliwe kształtu Ziemi, źródła, źródło, no tak, na które ostatnim czasu tak wielu się powołuje i nie ma najmniejszej wiedzy, kim ono jest. No jak na przykład małżeństwo Mart czy inni. Na koniec przeczytam kilka wybranych komentarzy zamieszczonych pod moim filmem Człowiek dwa zero. Mistrzyni Moon trzydzieści Light pisze: od zawsze wiem, że Federacja Światła to nasi okupanci. Nie wiem skąd. Po prostu miałam taką wiedzę w sobie. Odnośnie wyborów, tam wyżej wszystko jest proste. Tutaj mamy wybór. Albo za chwilę taki będzie. Szpryca, albo bezdomność i śmierć głodowa. Także tych, za których odpowiadamy. Tak, tak, nie każdy ma pomoc taką realną, namacalną. No cieszę się, że nie tylko ja mam takie przeczucia co do tej New Age'owskiego syfu. Istoty światła, które pracują nad swą świadomością, po prostu to czują i podążają drogą swojej prawdy. Taka wiadomość to miód na moje serce. Co do tego wyboru, to zgadzam się z Elżbietą Starko ze Świadoma T V, że powinniśmy się łączyć z ludźmi o podobnych poziomach świadomości, z rodzicami duchowymi, które są powyżej tych rodzin wynikających z naszej krwi. W tych trudnych chwilach nauczmy się prosić o wsparcie bliskich, którzy są na podobnym poziomie świadomości. Gorąco pozdrawiam siostrę Moon trzydzieści Light. Mistrz Diwaleka napisał tak. Marcinie, może zrobiłbyś program sam albo z Basią o praktycznych rozwiązaniach na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Co mamy robić, aby uratować się i wyjść poza Matrix? Ale też pokonać siły ciemności, które już niczym się nie kryją i całkowicie dokręcają śrubę. Mam nadzieję, że ten filmik chociaż częściowo odpowiedział na Twoje pytania co do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale także poruszyć bardzo ważny fakt. Dostałem kilka pytań na temat, jak długo jeszcze potrwa ten cyrk z pandemią. To, co otrzymałem, to wiadomość, która mówi wprost, że ciemna strona dokręci śruba na maksa i zerwie tak zwany gwint. Inaczej mówiąc, przyciśnie ludzkość do zrozumienia sytuacji. Wynikiem tego będziemy świadkami zmian na Ziemi, gdzie ludzkość wstaje z kolan. Ale co do jeszcze tej pandemii, bardzo mi się podoba Ostatnio wypowiedź doktora Jerzego Jaśkowskiego, który bardzo mądrze powiedział, że te szczypawki nie są po to, aby zatrzymać pandemię, a żeby ją wywołać. Jako przykład dał tą słynną Hiszpankę z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, gdzie poprzez ukłucie wojska amerykańskiego rozprzestrzeniła się ta zaraza. Bardzo ciekawe. Dobrze. Mistrz Robert czterdzieści osiem pisze tak. Dziękuję moi kochani za podzielenie się tak niesamowitą i wyjątkową sesją. Sesja pięknie i profesjonalnie poprowadzona. Dużo ważnych informacji, które nas wspierają i motywują w tych trudnych czasach, ale dajemy radę. Jako istoty świetliste, zjednoczeni w miłości, braterstwie, w prawdzie i wolności. Namaste, moi kochani bracia i siostry, moc jest z nami. Dziękuję mistrzu za ten piękny i mądry komentarz. Na koniec chciałbym przywołać scenę z filmu Władca Pierścieni, Powrót Króla i zawołać jak król Rohanu Theoden pod murami Gondoru. Nie bójcie się ciemności, śmierć. Kiedy popatrzymy na to wszystko, co się dzieje teraz na planecie i zrozumiemy, że nic nie mamy do stracenia jako istoty światła, opuści nas strach i poczujemy siłę, aby zmienić nasze życie. Tego nam wszystkim z całego serca życzę. Do usłyszenia. No chyba, że informacje tutaj były zbyt mocne według YouTube'a. No zobaczymy, moi kochani. Odwagi.